Proszę Państwa, jak pamiętamy, Radio Erewań na pytanie słuchacza, czy będzie wojna, odpowiedziało, że wojny oczywiście nie będzie, to jest wykluczone, natomiast rozgorzeje taka walka o pokój, że nie zostanie nawet kamień na kamieniu. I rzeczywiście wszystko na to wskazuje, zwłaszcza po zawodach, międzynarodowych zawodach w polityce historycznej, jakie odbyły się pierwszego września na Westerplatte. Głównym tematem, główną konkurencją, że tak powiem, w jakiej rozgrywały się te zawody w polityce historycznej, było to, było, była próba odpowiedzi na pytanie, kto wywołał drugą wojnę światową. No i tutaj nie ma jasności, kto ją wywołał, z jakich przyczyn została wywołana. W związku z tym im dalej od tych zawodów, tym bardziej narasta, nasila się polemika, żeby tylko nie wybuchła z tego powodu wojna, żeby w końcu ustalić, kto ponosi za to odpowiedzialność. Inaczej być może tego ustalić się już nie da. Polityka historyczna, jak widzimy, to nie żart. Ale nie była to jedyna konkurencja rozgrywana na Westerplatte pierwszego września, bo również zimny rosyjski czekista Włodzimierz Putin wystąpił z nieoczekiwaną ofertą, która nawiasem mówiąc wzbudziła zaniepokojenie graniczące z paniką w niektórych środowiskach w Polsce, mianowicie, że Rosja gotowa jest otworzyć swoje archiwa dla polskich badaczy pod warunkiem wzajemności. Dlaczego ten niepokój graniczący z paniką? No to jest całkowicie zrozumiałe, zwłaszcza kiedy przypomnimy dokument przedstawiony przez pana ministra Macierewicza czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku posłom i senatorom Rzeczypospolitej Polskiej pod tytułem Informacja o stanie zasobów archiwalnych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Ona miała gryf ścisłej tajności, ale już tyle czasu minęło, wszystkie wróble o tym ćwierkają, więc mogę ujawnić jedno najistotniejsze zdanie, które tam było zanotowane, mianowicie takie, że przed rozpoczęciem niszczenia akt Ministerstwa Spraw Wewnętrznych zostały one zmikrofilmowane co najmniej w trzech kompletach, z których dwa są za granicą, a jeden w kraju. Zwracam uwagę, że proces niszczenia akt miał miejsce w końcówce lat osiemdziesiątych, to znaczy w osiemdziesiątym ósmym, dziewiątym i dziewięćdziesiątym roku. To znaczy, że mikrofilmowanie tych akt musiało dokonać się wcześniej i musiało zakończyć się no najpóźniej w osiemdziesiątym dziewiątym roku, wydaje mi się, a zatem jeszcze całkowicie pod nadzorem generała Kiszczaka i władz komunistycznych, z czego wynika, Nieodparty wniosek się nasuwa, że jeden z tych dwóch kompletów dokumentacji M S W znajduje się w Moskwie. Skoro tak, to znaczy, że w archiwach rosyjskich mamy całkowity komplet dokumentacji agentury Służby Bezpieczeństwa i U B, nawet takie dokumenty, których nie ma Instytut Pamięci Narodowej i których w ogóle w Polsce nie ma, bo zostały rzeczywiście zniszczone, nawet w postaci mikrofilmów, chyba że generał Kiszczak albo jego podkomendni zachowali to sobie w postaci polisy ubezpieczeniowej. No i nic dziwnego, że taki niepokój graniczący z paniką zapanował w niektórych środowiskach polskich po tej deklaracji premiera Putina. Zwracam uwagę, że ze względu na pozycję, jaką zajmował rezydent K G B w końcówce P R L-u w Polsce, prawdopodobnie również cała dokumentacja wywiadu wojskowego, a późniejszego W S I też znajduje się tam, a przypominam, że wojskowe służby informacyjne formalnie zostały rozwiązane dopiero we wrześniu dwa tysiące szóstego roku, więc zaledwie trzy lata temu, a poza tym ta formalna nieobecność w moim przekonaniu jest tylko wyższą formą obecności wojskowych służb informacyjnych, czyli razwiedki w naszym życiu publicznym. No i stąd ten niepokój jest jeszcze bardziej zrozumiały. Jest on zrozumiały, ale chyba niepotrzebny, dlatego że premier Putin nie po to tę deklarację składał, żeby ją spełnić, jak partia mówi, że da, to mówi, tylko żeby zmobilizować agenturę w Polsce, przypomnieć agenturze w Polsce, skąd jej wyrastają nogi oraz, że nie jest bezpiecznie. Że nie jest bezpiecznie. W związku z tym agentura, myślę, że wyciągnie z tego wnioski, będzie służyć w podskokach z jeszcze większą skwapliwością niż do tej pory i o to strategicznym partnerom chodzi, zwłaszcza że pan premier Donald Tusk no, bardzo tak enigmatycznie deklarował tę wzajemność premierowi Putinowi. W związku z tym jest prawie pewne, że starsi i mądrzejsi nie, na żadną wzajemność mu w tej sytuacji nie pozwolą. Pan premier Tusk jest wprawdzie koordynatorem tajnych służb, przejął tę funkcję osobiście, ale przecież nie po to, żeby taj, działalność tajnych służb koordynować, tylko żeby nie dopuścić do żadnej zewnętrznej kontroli. I tyle. I dlatego jestem przekonany, że żadnej wzajemności nie będzie i że deklaracja pana premiera Putina ma na celu tylko zdyscyplinowanie agentury, przypomnienie jej, że nie jest bezpiecznie, że w każdej chwili może zostać, no nie cała, uchowaj Boże, ale wybrane, wybrani konfidenci mogą zostać skompromitowani albo za karę, albo dla dania dobrego przykładu. Proszę Państwa, premier Putin przedstawił jeszcze jedną doktrynę podczas swojego przemówienia, która w zasadzie nie spotkała się z żadnym odporem, ponieważ nasze, nasza polityka historyczna koncentruje się na tym, żebyśmy uzyskali, no tu współzawodniczymy z Żydami, kto był bardziej, kto bardziej w tyłek dostał podczas drugiej wojny światowej i oczywiście my też, no jeśli na pierwszym miejscu, na drugim, nie ma się czym chwalić. Janusz Głowacki kiedyś w jednym ze swoich opowiadań pisał taką, taki dialog, zanotował, o czym pisze ten Max F. No o wojnie pisze. Proszę Państwa, wrzesień okazuje się sezonem na rocznicę nie tylko u nas, ale i w Stanach Zjednoczonych. No ale u nas szczególny wysyp jest, bo nie tylko rocznica pierwszego września dochodzi, zbliża się wielkimi krokami rocznica siedemnastego września, no a w międzyczasie, między tymi dwiema wiekopomnymi rocznicami pojawia się nowa świecka tradycja uroczystych obchodów rocznicy dwunastego września, to znaczy utworzenia rządu Tadeusza Mazowieckiego. Obchody tej rocznicy staną się, jak sądzę, wkrótce nową świecką tradycją gwoli podtrzymania legendy. Nie, bo jak się okazuje, legenda Lecha Wałęsy może nie wystarczyć. W związku z tym trzeba jeszcze drugą legendę dosztukować do niej, tak żeby ją wesprzeć i w ten sposób legenda pierwszego niekomunistycznego premiera, pierwszego niekomunistycznego rządu. No, to jest oczywiście nieprawda, ale legendy zawsze są nieprawdziwe, trochę tam cum grano salis trzeba je traktować, bo wprawdzie Tadeusz Mazowiecki, człowiek znany z tak zwanej postawy służebnej, Został premierem niekomunistycznym w tym sensie, że rzeczywiście nie należał do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, uchodził za człowieka opozycji, może nawet nim był, ale ta postawa służebna z drugiej strony, z której był znany nie od dzisiaj, sprawiła, że w jego rządzie znalazło się aż trzech dygnitarzy, którzy byli, jeśli nawet nie z razwiedki, tak jak pan minister Skubiszewski, no to tajny współpracownik, a dwóch ministrów zupełnie komunistycznych, mianowicie Czesław Kiszczak i Florian Siwicki. Czesław Kiszczak był ministrem spraw wewnętrznych, a więc jednego resortu siłowego, Florian Siwicki ministrem obrony narodowej, a więc drugiego resortu siłowego. Z klamrą spajającą cały ten interes był prezydent Wojciech Jaruzelski, który został prezydentem na zasadzie wasz prezydent, nasz premier, to znaczy odwrotnie, przepraszam, nasz prezydent, wasz premier, co było w Magdalence ustalone, jak się dowiedzieliśmy dopiero później, znacznie później, w zamian za dopuszczenie swobodnego głosowania na kandydatów do Senatu, Wojciech Jaruzelski został prezydentem. No i trzeba dodać rzecz najważniejszą, bo rocznica powołania, dwudziesta rocznica powołania rządu Tadeusza Mazowieckiego była obchodzona jako rocznica przełomu. Otóż ten przełom, można powiedzieć, że jeśli nawet uznać, że wtedy się rozpoczął, to wcale się nie zakończył. Trwa do dnia dzisiejszego i nie wiadomo z jakim skutkiem. Zwłaszcza to rozumiemy, zwłaszcza wtedy, kiedy uświadomimy sobie, że wywiad wojskowy, komunistyczny jak najbardziej, sto procent upartyjnienia, nie został wtedy wcale zlikwidowany, w ogóle nie został tknięty, tak jakby go nie było, wszyscy o nim zapomnieli i w postaci wojskowych służb informacyjnych przetrwał oficjalnie aż do września roku dwa tysiące szóstego, kiedy to został formalnie rozwiązany, ale ta formalna nieobecność może być uznana za wyższą formę obecności, dlatego że skutki, a czy objawy działania razwiedki wojskowej odczuwamy również i dzisiaj, w trzy lata po rozwiązaniu. I to jest podsumowanie tej nowej świeckiej tradycji. Oczywiście Tadeusz Mazowiecki bardzo chętnie, jak zwykle prezentując postawę służebną, poddaje się temu okadzaniu. Najwyraźniej mu to jest w smak, chociaż wzbudza kontrowersje. Inna rzecz, że dlatego nasi dygnitarze parlamentarni koncentrują swoją uwagę, a nawet pasję na takich aspektach uchwał rocznicowych, że już żadnej poważniejszej polityki prowadzić nie mogą, ponieważ poważniejsza polityka jest zarezerwowana dla starszych i mądrzejszych, między innymi właśnie dla razwiedki, w której oni tylko statystują, jak nie po jednej, to po drugiej stronie. Ale nie tylko, nie tylko u nas, jak wspomniałem, wrzesień jest miesiącem tradycji, bo nowa świecka tradycja kształtuje się również w Stanach Zjednoczonych, gdzie właśnie prezydent Obama ustanowił Dzień Odpowiedzialności i tak dalej, odpowiedzialności i służby w związku z rocznicą zamachu w, na World Trade Center jedenastego września, na Pentagon i tam na inne obiekty. No i prawdopodobnie już każdego roku ten dzień będzie obchodzony już jako dzień służby i tam pamięci. Warto zwrócić uwagę, co nawet i w naszych mediach, na ogół bardzo takich układnych wobec Amerykanów, warto zwrócić uwagę na to, że namnożyło się wokół jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku mnóstwo teorii spiskowych, między innymi taka, że te zamachy były sprowokowane przez rząd Stanów Zjednoczonych, to znaczy przez prezydenta Busha. Jak tam było, tak tam było, zawsze jakoś było. Rzeczywiście są pewne zagadkowe sprawy w tym wszystkim, ale nie tyle ja nie chciałbym się bawić w rozstrzyganie tych wątpliwości, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na skutki. Otóż jeżeli przyjąć, że przyczyną tych, tego ataku na Amerykę jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku były, były działania i złowrogiej Al-Kaidy, to trzeba powiedzieć, że po ośmiu latach od tego dnia przyniosły one poważne rezultaty dla, również dla Stanów Zjednoczonych, czy może przede wszystkim dla Stanów Zjednoczonych, bo reakcja amerykańska na te zamachy zaowocowała dwiema wojnami, wojną w Iraku i wojną w Afganistanie, która, które to wojny, bardzo kosztowne dla Stanów Zjednoczonych, doprowadziły amerykańskie finanse publiczne do bardzo poważnego kryzysu. Jesienią ubiegłego roku dług publiczny amerykański przekroczył dziesięć bilionów, to znaczy po amerykańsku. Proszę Państwa, nie było mnie półtora tygodnia tutaj przed kamerą i co się narobiło.
siedemnastego września, a więc w dniu szczególnym w polskiej pamięci narodowej, pan prezydent Obama ogłosił, że Stany Zjednoczone odstępują od programu instalowania tarczy antyrakietowej w Polsce i radarów w Czechach. Można było się domyślić tego już wcześniej po wizycie prezydenta Obamy w Rosji, kiedy to prosił prezydenta Miedwiediewa już tylko o to, żeby Rosja szanowała suwerenność Turcji i Ukrainy. Mowy nie było o żadnym NATO, mowy nie było nawet o żadnych tam innych przedsięwzięciach. A jeszcze wcześniej można się było tego domyślić z przemówienia kandydata na prezydenta Stanów Zjednoczonych Baracka Obamy w Berlinie, kiedy to dwieście pięćdziesiąt tysięcy Niemców urządziło mu owację za to, co tam powiedział, a powiedział ni mniej, ni więcej, tylko że Niemcy powinny wziąć większą odpowiedzialność za Europę, co w przełożeniu na język ludzki powtórzył, krótko mówiąc, to, co kiedyś powiedział Bill Clinton podczas pierwszej swojej kadencji. W przełożeniu na język ludzki oznacza to, że Stany Zjednoczone, a przynajmniej on w ich imieniu, zgodziłby się na to, żeby Niemcy urządzały Europę po swojemu. A ponieważ fundamentem europejskiej polityki niemieckiej jest strategiczne partnerstwo z Rosją, no to ta deklaracja prezydenta Obamy, ta berlińska deklaracja oznaczała, że on nie ma nic przeciwko temu, żeby strategiczni partnerzy urządzali Europę po swojemu. A ponieważ fundamentem, kamieniem węgielnym strategicznego partnerstwa jest wzajemne poszanowanie stref wpływów, my się nie wtrącamy do waszej, wy się nie wtrącacie do naszej, no to oznacza, że niemieckie posiadłości kończą się na wschodniej granicy Polski i Republik Bałtyckich oraz Rumunii i Bułgarii i Niemcy nie zamierzają żadnych innych przedsięwzięć na wschód od tej granicy realizować. W każdym razie takich przedsięwzięć, które by nadwyrężyły zasady strategicznego partnerstwa. Proszę Państwa, to ta deklaracja prezydenta Obamy oznacza, mniejsza już o tarczę, oznacza, że Stany Zjednoczone wycofują się przynajmniej w jakimś przewidywal-, na jakiś przewidywalny okres z aktywnej polityki w Europie, co dla nas oczywiście rodzi poważne konsekwencje wynikające z tego, że podczas sprzyjającej dla nas koniunktury, to znaczy za kadencji prezydenta Busha, Polska na skutek no, zdrady chyba jednak, a w najlepszym przypadku nieudolności prezydenta Kwaśniewskiego, premiera Millera i innych polityków, Polska nie wykorzystała okazji, że nawet żeby zaproponować Stanom Zjednoczonym zacieśnienie sojuszu wojskowego, bo czym innym są obiecanki, których można sobie potem, o których można zapomnieć albo w ogóle do nich nie wracać, a czym innym jest dwustronny sojusz wojskowy, taki na przykład jaki Stany Zjednoczone mają z Izraelem. No, takiego może z Polską by nie miały, ale sojusz to sojusz. Ta okazja została zaprzepaszczona, nawet inne okazje zostały zaprzepaszczone, żeby Polska ze współpracy ze Stanami Zjednoczonymi odniosła jakieś korzyści. Mówię chociażby o zaangażowaniu Polski w Iraku, kiedy można było być może, być może, bo nikt nawet tego nie sprawdził, uzyskać taką korzyść w postaci militarnej konwersji polskiego zadłużenia zagranicznego, czy chociażby obietnicę, że Stany Zjednoczone nie będą na nas naciskać w sprawie żydowskich roszczeń majątkowych. To już by było coś, a tak to nasze dzielne wojska wyszły z Iraku z przysłowiowym fiutem w garści, także nie wiemy w końcu, czyśmy tę wojnę wygrali, czyśmy przegrali, bo nie potrafiliśmy nawet sprecyzować celów wojennych Rzeczypospolitej Polskiej w Iraku, tak jak nie potrafimy sprecyzować celów wojennych Rzeczypospolitej Polskiej w Afganistanie i pewnie skończy się na tym samym, że wyjdziemy z przysłowiowym fiutem w garści, a być może jeszcze nawet z podkulonym ogonem, bo na to się zanosi. Proszę Państwa, to oznacza no, utratę złudzeń, wycofanie się Stanów Zjednoczonych z aktywnej polityki w Europie oznacza, że jesteśmy, że tak powiem, zdani na strategicznych partnerów. No i y, oczywiście natychmiast się w Polsce rozpoczęły potępieńcze swary między prezydentem Kaczyńskim a premierem Tuskiem, kto jest temu winien. Otóż y, okazało się, że te potępieńcze swary nie mają najmniejszego sensu, y, ponieważ izraelski dziennik Maariw y, oznajmił, że nikt temu nie jest winien, a plan wycofania się Stanów Zjednoczonych z aktywnej polityki w Europie został przedstawiony przez izraelskiego prezydenta Peresa rosyjskiemu prezydentowi.